Witam wszystkich na moim kanale. W tym filmiku chciałbym pokazać głośnik bezprzewodowy firmy Tonsil, model Flip 6, który rozłożony jest do ostatniej śrubki. Jak widać, dokonałem tego, ponieważ zakupiłem ten głośnik z uszkodzonym akumulatorem. Akumulator jest już wymieniony na nowy. Zużyte baterie zostały wyciągnięte. No i przy okazji chciałem pokazać, jak ten głośnik wygląda w środku. Czy jest to naprawdę prawdziwy Tonsil, czy jest to tania chińska podróbka. Głośnik składa się z potencjometra obrotowego. Tak on wygląda. Podkładek pod głośniki, kilku plastików, kilku śrubek, z których każda jest inna, panelu sterowania, obudowy, drugiej obudowy Tonsil, a także, co najważniejsze i pewnie wielu to interesuje najbardziej, samych przetworników. Czy to chińskie tanie zamienniki, czy są to głośniki oryginalne produkowane we Wrześni. Spójrzmy. Głośnik po odwróceniu posiada symbol GD 31 4 ohmy 10 W. Zarówno jeden, <clears throat> jak i drugi z głośników jest taki sam. GD31 4 ohmy 10 W. Więc można by tutaj spekulować, iż same głośniki wyprodukowane zostały przez Tonsil Września. Jak jest z całą resztą, trudno powiedzieć, ale biorąc pod uwagę jakość wykonania samych komponentów, to myślę, że jest to głośnik porządny. Na pewno dużo lepszy i dużo lepiej brzmiący niż tanie chińskie głośniki, które można kupić na popularnym portalu aukcyjnym. Serdecznie pozdrawiam.